Czego brzydzi się pielęgniarka? Byłem dzisiaj na pobraniu krwi i pomyślałem, że zagadam panią pielęgniarkę i powiedziałem: a brzydzi się pani krwi? Nie. Ale nigdy się pani nie brzydziła od samego początku pracy? Nie. Bardziej flegmy. Jak było jakieś odsysanie z ust, to mnie bardziej brzydzi. A to co jest dla pani najtrudniejsze? Flamethrower, dziękuję za donate kawkowy. No chyba najtrudniejsze dla mnie jest pakowanie zwłok do worka plastikowego i zapinanie tym suwakiem tak przed twarzą. A dużo ma pani już zwłok na koncie? Trochę mam. A jak jeszcze na kardiochirurgicznym pracowałam, to bywało tak, że siedem łóżek w ciągu dnia zmieniałam. To właściwie to pani najpierw tu ma człowieka, zdążyła się z nim zaprzyjaźnić. O, dzień dobry pani Janinko. A później pakuje pani panią Janinkę do worka. Dlatego już tam nie mogłam dłużej pracować. A jak obcowała pani tyle ze śmiercią, no to, to coś w pani zmieniło? Chyba tak. Już tak nie gonię, już tak nie próbuję złapać czegoś nieosiągalnego, nie zabijam się w imię jakiejś idei, bo widzę, jakie to wszystko jest chwilowe i ulotne i że właściwie jesteśmy gośćmi na tej planecie. I chyba nie denerwuję się już tak byle bzdurami.